Liceum Ogólnokształcące w Barcinie jest miejscem, w którym nauczyciele mają indywidualne podejście do ucznia, więc żadne problemy z nauką nie będą Ci straszne.
Edukujemy się nie tylko w szkolnych murach. Nasza szkoła umożliwia uczniom wyjazdy edukacyjne, np. do teatrów, lub wyjazdy na wykłady organizowane przez uczelnie wyższe.
Mamy rodzinną atmosferę, każdy każdego zna i dzięki temu czujemy się swobodnie.
Tradycją naszego liceum są wyjazdy integracyjne, dzięki czemu możemy wzmocnić nasze więzi oraz lepiej się poznać.
Mamy możliwość uczestniczenia w różnych fakultetach.
Chodząc do Liceum Ogólnokształcącego w Barcinie, mogę uczestniczyć w zajęciach teatralnych, które odbywają się w Miejskim Domu Kultury i prowadzone są przez pana Artura Jakubowskiego. Zachęcam wszystkich bardzo serdecznie do przyjścia do naszego liceum.
Uczęszczając do naszego liceum, masz możliwość pomagania innym. Nasza szkoła organizuje akcje charytatywne związane z potrzebami lokalnej społeczności oraz bierze udział w takich ogólnopolskich, takich jak Góra Grosza, Szlachetna Paczka, Zbieranie Nakrętek czy Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
W naszej szkole mamy szafki, dzięki którym nie musimy nosić zbędnych rzeczy do domu.
Dużym plusem naszej szkoły jest zaangażowanie w wiele projektów, nawet międzynarodowych, takich jak Erasmus+ i Euroweek.
Podsumowując, Liceum Ogólnokształcące w Barcinie jest szkołą otwartą na wszystkie potrzeby uczniów.